I tyłem. Tak jest, uśmiechamy się pięknie. I nowe imiona. Kurde, ale będzie toast, ale będzie za chwilę toast. A, a jest presja, nie? Że już tak trochę szybciej, nie? Przed chwilą to było lajtowo. Słuchajcie, na studniówce tak dobrze nie tańczą jak wy dzisiaj. Postarajcie się, lecimy. Uwaga, start! Obrót tyłem. Przodem, obrót tyłem. Hop. I uwaga, pędzimy po pierwsze nowe imiona. Przodem, obrót i tyłem. Nie zapominamy o krokach. Przodem, obrót i tyłem. Do środka, na zewnątrz, zmiana miejsc. Do środka, na zewnątrz i nowe imiona. Przodem, obrót i tyłem. Kroki, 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 obrót tyłem. Do środka, na zewnątrz. Do środka, na zewnątrz i nowe imiona. Obrót i tyłem. Ale pięknie się Państwo uśmiechacie, jaka energia. Do środka, na zewnątrz. Do środka, na zewnątrz i dziewczyny po nowe imiona. Obrót i tyłem. Przodem, obrót i tyłem. Ja już jestem niepotrzebny. Nowe imiona!
Nooit mag ik een pintje drinken, nooit mag ik eens vrolijk zijn. Nooit kan ik iemand beschenken met een glaasje bier of wijn. Was ik nog, nog de mijne, was ik nog met geweld op mijn
Tak jest, o krokach nie zapominamy. Przodem, obrót tyłem. I znowu przodem. I tyłem. Tak jest, uśmiechamy się pięknie. I nowe imiona. Kurde, ale będzie toast, ale będzie za chwilę toast. Ostatnie imiona.
I uwaga, ostatnie imię! Ostatnie! Z- Mamy to! Czy niektórzy już rozluźnili, jak powiedziałem, że ostatnie imię? Coś się tam nam ponad wykrzaczyło w układzie. Okej, drodzy Państwo. Dziewczyny i start! Obrót i tyłem! Bez obrotu przodem! Obrót i tyłem! Do środka, na zewnątrz, zmiana miejsc. Do środka, na zewnątrz, dziewczyny przechodzą. I zaczynamy od początku. Przodem, obrót i tyłem. Przodem bez obrotu, obrót i tyłem. Skok do środka, na zewnątrz, zmiana miejsc w parze. Do środka, na zewnątrz dziewczyny przechodzą. I od początku przodem, obrót tyłem. Znowu bez obrotu przodem, obrót tyłem. Do środka, na zewnątrz, zmiana miejsc. Do środka, na zewnątrz, dziewczyny przechodzą. I uwaga, przodem, obrót i tyłem. Przodem, obrót tyłem. Do środeczka, na zewnątrz, zmiana miejsc. Do środeczka, na zewnątrz. I uwaga dziewczyny, lecimy. Przodem, obrót tyłem. Przodem, obrót tyłem. Do środka, na zewnątrz, zmiana miejsc. Do środka, na zewnątrz. Dziewczyny tańczą do przodu, od początku. Przodem, obrót i tyłem. Przodem, obrót tyłem. Tak jest, do środka, na zewnątrz, zmiana miejsc. Do środka, na zewnątrz, dziewczyny tańczą i od początku. Do środka, na zewnątrz, zmiana miejsc. Do środka i przejście. I stop. Drodzy Państwo, nie umawialiśmy się, że będzie Wam tak dobrze szło. Ja nie wiedziałem, że tak dobrze pójdzie. Wszystkie pary pięknie tańczą, nikt się nie myli. Nie chcę Was podpuszczać, ale to wszystko dlatego, że to tempo było zwolnione.